W Łomżyńskiej Katedrze zakończyły się prace konserwatorskie zabytkowych nagrobków. szesnastowieczny nagrobek to jeden z najcenniejszych obiektów zabytkowych w naszej katedrze, powiedział ksiądz kanonik Marian Mieczkowski, proboszcz parafii katedralnej.
Stoimy przy nagrobku Anny i Hieronima Modliszowskich. Można e, rzec, że jest to jeden z najstarszych naszych renesansowych nagrobków, bo e, nagrobków modliszewskich dla uściślenia w katedrze mamy trzy nagrobki, prawda? E, tych państwa dzieci, czyli Andrzeja i Elżbiety, i mamy także nagrobek dziecięcy, który tutaj w rogu katedry jest umieszczony. Natomiast ten nagrobek, jak możemy zobaczyć, jest to nagrobek piętrowy, podobnie jak i Andrzeja i Elżbiety. Ten nagrobek jest o tyle ciekawy, że składa się jakby z dwóch różnych nagrobków. Pierwotnie z pewnością ta część dolna była oddzielona od tej części górnej, ale już w czasach ich syna, Andrzeja, który zamówił dla siebie i dla swojej żony za życia już nagrobek, który jest, można powiedzieć, najcenniejszym naszym renesansowym nagrobkiem. Te dwa nagrobki zostały skompilowane w jedno i można rzec, że tak do tej pory ta kompilacja się zachowała. Umowy były wcześniej już podpisane i dzięki pomocy naszych wiernych i pomocy z góry boskiej, prawda, ta praca została wykonana i myślę, że cieszy oczy i będzie radowała tych wszystkich, którzy do naszej katedry przybędą z modlitwą, ale również by zobaczyć w niej zabytki.
W katedrze znajduje się wiele zabytkowych obiektów świadczących o bogatej historii Łomży i ziemi łomżyńskiej.
Jest to o tyle ciekawy nagrobek, że można powiedzieć opisujący historię tego małżeństwa. Tu te inskrypcje, które, które po części zostały odtworzone, mówią o zasługach tychże państwa dla naszego kraju. A takie ciekawe właśnie, taka ciekawostka, umieszczenie w wizerunku trojga ich dzieci, których dochowali się ci państwo. Cały, cały ten nagrobek został pod fachowym okiem konserwatorów odtworzony, także w tych szczegółach, które w poprzednim W poprzedniej konserwacji nie zostały dopełnione, czyli tych chociażby płomienistych wazach, które, które tutaj zostały na nowo zainstalowane i rozszerzone ten dół dla podkreślenia, że pierwotnie te dwa nagrobki były od siebie, od siebie oddzielone. Bardzo, bardzo się cieszę, bo ten nagrobek już był w fatalnym stanie. Jest on wykonany z pińczowskiego marmuru, bardzo delikatnego, także skały, która no, bardzo potrzebuje troski co pewien, pewien czas, bo wiadomo, że atmosfera w katedrze no, po części sprzyja, bo jest pod, to jest pod dachem, ale chociażby duże zgromadzenia ludzi powodują, że wzrasta nawilgocenie, także to prawda też to wpływa na tą porowatą, ten porowaty materiał, z którego ten nagrobek jest wykonany.
Pragniemy podziękować wszystkim, którym droga jest ta świątynia, za składane ofiary, powiedział ksiądz proboszcz parafii katedralnej. Konserwacja nagrobków została sfinansowana z pieniędzy parafialnych.